Szanowni Państwo, z wielką radością mogę uczestniczyć w ósmym już Digital Money and BlockchainForum. Jest to dla mnie tym większa radość, że od samego początku jestem zaangażowany w tą inicjatywę i trzeba przyznać, że jej rozwój następuje rzeczywiście, jest takim odbiciem tego, jak rozwija się technologia, rynek i też środowisko osób zaangażowanych w blockchain i waluty cyfrowe. W tym no, przeszliśmy okres entuzjazmu, pierwszego entuzjazmu Bitcoinem i kolejnymi kryptowalutami. Pracą towarzyszyliśmy jako forum pracom regulacyjnym, gdy mieliśmy, gdy na, dotyczącymi kwestii opodatkowania czy regulowania tego rynku, które no, nie zawsze prowadziły do konkretnych rezultatów, ale były niezmiernie ważne dla, dla rozwoju biznesu wokół tych technologii. Szeroko, szerokie zastosowanie blockchaina w korporacjach następuje na całym świecie, natomiast można powiedzieć, że najwięcej emocji tak naprawdę budzi, budzą kwestie spekulacji, które przyciągają uwagę szerokich rzesz zwykłych obywateli, ale także zwracają uwagę na przykład polityków. No, pytanie w tytule tegorocznego forum mamy pytanie o nowy etap. Czy rzeczywiście myślę, że możemy o tym powiedzieć, że będziemy mogli twierdząco odpowiedzieć na końcu tego forum. Kwestie zmian regulacyjnych bardzo istotnych i zaangażowania banków centralnych sprawiają, że rzeczywiście wkraczamy na nowy etap i tutaj będziemy o tym dyskutowali, jak do niego się przygotować i co możemy oczekiwać w związku z tymi zmianami. Bardzo cieszy mnie, że angażują się również młodzi ludzie w tą inicjatywę. Jednym z organizatorów forum jest Koło Naukowe Forum Biznesu z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Też studenci przygotowali też referaty. No i tu bym chciał poprosić Państwa, innych prelegentów, słuchaczy, aby kontaktowali się z nimi i pomagali ich rozszerzać ich wiedzę i zaangażowanie w tym temacie, dlatego że to jest, nasi studenci patrzą od strony bardziej aplikacji biznesu. Myślę, że ta część jest, jest bardzo ważna, aby, aby na poziomie merytorycznym do środowiska studenckiego tą wiedzę wprowadzać.
Dzisiaj, jeżeli chodzi o część merytoryczną, przygotowaliśmy dla Państwa pewne takie dodatkowe spojrzenie na przyszłość technologii blockchain i walut cyfrowych z punktu widzenia sektora finansowego oraz pewne mapowanie skali zasięgu i korzystania z walut cyfrowych w Europie. Wynika to z faktu, że realizacji przez nasz zespół projektu PayTech Impact E U i wybraliśmy tutaj na, na, na dzisiaj dla Państwa tematy związane z rozwojem, przyszłością walut cyfrowych właśnie z punktu widzenia rozwoju całego sektora PayTech w Unii Europejskiej. Nasz projekt jest realizowany w Centrum Gospodarki i Finansów Cyfrowych U M K. Jego głównym celem jest zbadanie wpływu rozwoju technologii PayTech oraz regulacji prawnych na wprowadzanie innowacji w Unii Europejskiej z uwzględnieniem potrzeb konsumentów oraz strategii sektora finansowego. Jest to, projekt jest finansowany ze środków N C N, jest realizowany wspólnie z partnerami z sektora finansowego, stąd właśnie jak mówiłem o tym spojrzeniu, spojrzeniu branży finansowej. Partnerem jest Europejska Federacja Bankowa oraz Europejska Federacja Instytucji Płatniczych, a także po-, Polski Związek Banków i Belgijska Federacja Bankowa Febelfin, D L K Legal i dzięki zaangażowaniu doktora Korusa, który jest członkiem naszego zespołu, udało nam się właśnie zgromadzić, zgromadzić takie zainteresowanie sektora finansowego dla tego projektu. Partnerem medialnym jest, jest newsletter The Papers. Proszę Państwa, w ramach badania mamy dwa zasadnicze, dwa zasadnicze obszary. Badanie eksperckie i badanie konsumenckie, które zostały przeprowadzone w drugiej połowie zeszłego roku. Można powiedzieć, że objęły one praktycznie cały rynek usług płatniczych w Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o badanie eksperckie, jest to ponad dwieście ekspertów z trzydziestu krajów, są wszystkie kraje Unii plus Wielka Brytania, Norwegia i Szwajcaria. I eksperci pochodzili z wszystkich znaczących instytucji zaangażowanych na tym rynku, czyli oczywiście banków, federacji bankowych, schematów płatniczych, instytucji płatniczych, podmiotów przetwarzających płatności, dostawców technologii czy banków centralnych, instytucji nadzoru oraz instytucji badawczych. Natomiast jeśli chodzi o konsumentów, my zrealizowaliśmy badanie użytkowników internetu, którzy są no, głównymi odbiorcami zarówno technologii PayTech, jak i oczywiście użytkownikami walut cyfrowych. I te dwadzieścia dwa krajów, z których wylosowane zostaje pięć i pół tysiąca respondentów, to odpowiada za dziewięćdziesiąt sześć procent populacji internautów Unii Europejskiej. Można powiedzieć, że mamy praktycznie obraz, obraz europejskich, europejskiego rynku internetowego tutaj. Zrealizowaliśmy to badanie wspólnie z agencją I S Center metodą wywiadu internetowego. Teraz pierwsza część dotyczy tej stricte branży, profesjonalistów branży płatniczej. Może być, dlaczego płatności, czy to jest główny temat dla dzisiejszych, dzisiejszego forum? No cóż, można powiedzieć, że w, już w pierwszym anime, w manifestie Satoshi Nakamoto wskazywał na przede wszystkim płatnicze zastosowania przyszłej waluty Bitcoin. Wiemy, że rozwój zastosowań no, inwestycyjnych przeważał dość szybko nad, nad samymi płatnościami, niemniej te zastosowania płatnicze będą decydowały o takim powszechnym użyciu tych rozwiązań, tych technologii. I chcieliśmy sprawdzić, jak właśnie profesjonaliści sektora finansowego przewidują znaczenie i zakres wdrożeń tych technologii. Pierwsze z pytań, gdzie zaznaczyliśmy ten obszar, dotyczyło głównych wyzwań dla tradycyjnych modeli biznesowych na europejskim rynku usług płatniczych. Spośród, widzimy, mam, były dwa horyzonty czasowe, rok dwa tysiące dwudziesty oraz rok pięcioletni horyzont, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. W ramach tych bieżących wyzwań przede wszystkim na pierwsze czoło wysuwały się kwestie związane z otwartą bankowością, czyli wdrożenie otwartego A P I dla, przez instytucje prowadzące rachunki płatnicze. Oczywiście cyberbezpieczeństwo, ochrona danych konsumentów, utrzymanie relacji z klientami i wdrożenie wygodnych dla klientów mechanizmów S C A, czyli silnego uwierzytelnienia klienta. Można więc z kolei no, aktualnie wdrożenie technologii blockchain czy nie było praktycznie postrzegane jako znaczące wyzwanie w dwa tysiące dwudziestym roku. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym piątym tutaj generalnie ta hierarchia wyzwań zmienia się bardzo zasadniczo. Kwestie wdrożenia bieżących obowiązków regulacyjnych bardzo tracą na znaczeniu, czyli zakłada się, że generalnie bankowość otwarta będzie już wdrożona, natomiast przede wszystkim, co będzie przede wszystkim wyzwaniem dla sektora płatniczego? Konkurencja tradycyjnych podmiotów z big techami sześćdziesiąt trzy procent, następnie konkurencja z paytechami, czyli tymi mniejszymi, bardziej zwinnymi podmiotami bazującymi wszystkim na technologii oraz wdrożenie europejskiej, ogólnoeuropejskiej infrastruktury płatniczej. Natomiast no, widać, że Wdrożenie technologii blockchain co piąty ekspert wskazał jako istotne wyzwanie i widać, że ta świadomość, że ta technologia może być na znaczącą skalę wdrażana, bo ważne wyzwanie oznacza znaczące wdrożenia również, no rzeczywiście wzrasta, ale nie jest to temat na dziś, ale jako pewna postrzegany jako przyszła opcja na ścieżkę rozwoju technologicznego. Przenoszenie obrotu pieniądza fiducjarnego do obrotu kryptowalutowego trzynaście procent, czyli takie dość radykalne zmiany przewidywało no, trzynaście procent respondentów jako, jako wyzwanie, z którym będą musiała się branża zmierzyć. Jeżeli zapytaliśmy również o wpływ poszczególnych technologii na usługi płatnicze w dwóch segmentach. Pierwszym segmentem był to segment fizycznych punktów sprzedaży. Jakie technologie w perspektywie pięciu lat będą miały największy wpływ na rozwój usług, innowacji w tym obszarze? Technologia zbliżeniowa zdecydowanie na pierwszym miejscu. Później mamy płatności natychmiastowe, tak zwane instant payments, technologie urządzeń ubieralnych czterdzieści trzy procent, tak zwane wearables, Q R kody dalej. Czyli to są te rozwiązania, które już funkcjonują na rynku, są albo dominujące w Europie, jak technologie zbliżeniowe, lub też powiedzmy jakoś niszowe, ale o znaczących segmentach jak, jak wearables czy Q R kody. Natomiast blockchain, rozwiązania oparte o blockchain czy pieniądz cyfrowy banków centralnych to jest do dziesięciu procent. Widać, że to jest stosunkowo ograniczona grupa entuzjastów, którzy uważają, że te technologie mogą zaistnieć w fizycznych punktach sprzedaży jako podstawa dla rozwiązań płatniczych. Natomiast jeżeli Państwo zobaczą wynik dla e-commerce'u, czyli w handlu elektronicznym, tutaj ten e-commerce tutaj na dole jest za, za, zapisany, czyli w handlu elektronicznym jakie technologie będą najważniejsze dla sukcesu rozwiązań płatniczych. Sztuczna inteligencja jako generalne podejście do wielu aspektów tego optymalizacji procesu płatności w e-commerce. Płatności natychmiastowe oczywiście tak. Potem powiedzmy po tych dwóch generalnych rozwiązaniach mamy długo nic, ale mamy następnie piątkę technologii, z których w tej piątce pod, o podobnym zasięgu zainteresowania ekspertów jako znaczących w, dla, dla e-commerce'u w roku dwa tysiące dwudziestym piątym mamy blockchain oraz pieniądz cyfrowy banków centralnych, czyli jest postrzeganie C B D C jako czynnika, który może znacząco rozpopularyzować się, mieć znaczące oddziaływanie na płatności w handlu elektronicznym i tutaj Oczywiście jest to już znaczące wskazanie, ponad jedna piąta, no jedna piąta ekspertów na to wskazała. Proszę zawsze pamiętać, to są osoby, które patrzą stricte z instytucji finansowych lub analitycznych, które no, postrzegają całościowo ten rynek. Tak? Więc zdaje się, że to przychodzi czas na spojrzenie na e-commerce również pod kątem do możliwości wdrożeń tych rozwiązań. Natomiast prywatne kryptowaluty, do których zaliczaliśmy tutaj w opisie ankiety również no oczywiście Bitcoin, Ether i tak dalej, no to zaledwie trzy procent wskazań. Widać, że one są, pozostają postrzegane jako kryptoaktywa raczej, a nie instrument do płatności. To w wielu badaniach zostało to potwierdzone, także w badaniach realizowanych przez nasz zespół na U M K, że one praktyczne zastosowania płatnicze są bardzo, bardzo drugorzędne, z wyjątkiem no, pewnych typów stablecoinów. Niemniej środowisko ich nie postrzega jako znaczącej, znaczącej alternatywy w płatności. No i teraz temat, który myślę jest ciekawy ze względu na stosunkowo ograniczoną ilość danych, mianowicie zasięg korzystania z walut cyfrowych przez konsumentów w Europie. Tutaj mogliśmy się posłużyć tylko takimi miarami, które są zrozumiałe dla szerokiego grona internautów, więc zapytaliśmy o korzystanie w ciągu dwunastu miesięcy z kryptowalut i tutaj daliśmy jako przykład Bitcoin, Ether i inne. Z ponad trzystu pięćdziesięciu milionów internautów trzy i siedem procent zadeklarowało, że korzystało z kryptowalut, co w skali Europy daje około trzynaście milionów internautów. Oczywiście no muszę Państwu powiedzieć, że mimo dużej próby to nadal błąd wynosi około dwóch punktów procentowych, więc te trzy i siedem to rzeczywiście jest no powyżej granicy błędu wskazanie, ale jednak obarczone dużą niepewnością, zwłaszcza jeżeli analizujemy segmenty. Niemniej to mniej więcej obrazuje skalę popularności kryptowalut wśród Europejczyków. Kilkanaście milionów użytkowników w roku dwa tysiące dwudziestym. Można zakładać, że na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego ta liczba się zwiększyła ze względu na ogromne zainteresowanie spekulacyjne kryptowalutami w, w ostatnich miesiącach. Kto korzysta z kryptowalut? Zdecydowanie widać, że jest to dwukrotnie większy odsetek mężczyzn niż kobiet, tak? Czyli no przewaga tutaj się inwestor, inwestorów i użytkowników jak po stronie męskiej jest widoczna, one by, były w zasadzie od początku dostrzegana. W pierwszych badaniach ta, te różnice wynosiły ponad dziewięćdziesiąt procent, to byli mężczyźni, teraz wychodzi około sześćdziesiąt sześć, około dwóch trzecich to mężczyźni. Można powiedzieć, że w tym sensie technologia dojrzewa do bardziej powszechnego, zrównoważonego użytku. Te wszystkie znaczące innowacje przechodziły taki cykl i ten parytet płci się naturalnie wyrównywał. Tutaj dość długo utrzymuje się ta, ta nierównowaga. Można mówić o kwestiach psychologicznych czy zainteresowaniach technologiami, które na to wpływają i oczywiście skłonności do ryzyka w zakresie inwestycji. Jeżeli chodzi o wiek, to oczywiście nie ma zaskoczenia, że znacznie więcej osób no, to, młodych, ale widać, że także osoby w wieku trzydzieści, czterdzieści, nawet kilka lat, to jest niewiele mniejszy odsetek, więc można powiedzieć, że to też częściowo, ja tutaj może to pół żartem tutaj powiem, że o sobie, że no ja też przechodzę przez tą skalę wiekową i te moje pierwotne zainteresowania kryptowalutami sprawiają, że, że myślę, że też wielu, wielu z tych użytkowników, którzy się interesowali tym tematem po prostu przez ostatnie kilkanaście lat od narodzin Bitcoina przechodzi w tej skali wiekowej wyżej, natomiast no to wciąż oczywiście jest domena osób no, młodych i w wieku średnim raczej. Natomiast no, bardzo dużą różnicę widać, jeżeli chodzi o wykształcenie. Wykształcenie wyższe to jest ponad trzykrotnie częściej możemy spotkać użytkowników kryptowalut niż z wykształceniem podstawowym, znacznie częściej niż z wykształceniem zawodowym. No i generalnie są to osoby mieszkające przynajmniej w, w średnich miastach i dużych i te, ten rozkład tutaj jest pewnie nakłada się między innymi też na dochody czy, czy na kwestie właśnie wykształcenia. Mam nadzieję, że, że to, to tło, które no pokazujące, że jest to, że krypto są rzeczywiście niszą, tak? Są niszą kilkuprocentową w zakresie penetracji użytkowników internetu, no to sprawia oczywiście, że również biznes, który mówi o wdrożeniach rozwiązań płatniczych, również w ten sposób je postrzega i jest to zapewne jedna z barier dla szerokiego płatniczego zastosowania. I to, co od lat w dyskusjach się pojawia i też w wnioskach z naszych badań, mianowicie odpowiednia prostota, stworzenie prostych i przyjaznych dla przeciętnego użytkownika narzędzi dla płatności z użyciem walut cyfrowych będzie kluczowe dla ich popularyzacji. Przy niszy, kilkuprocentowej niszy, która w dodatku jest bardziej skupiona na traktowaniu walut cyfrowych jako kryptoaktywów niż instrumenta płatniczego, no jesteśmy bardzo, bardzo daleko od tego, aby Stały się one popularnym instrumentem płatności w e-commerce. Zwłaszcza że no, płatności jest to segment, w którym funkcjonują tak zwane efekty sieciowe, czyli popularność instrumentu do płacenia jest zależna od sieci akceptacji, ale też sieć akceptacji oczekuje na odpowiednią masę krytyczną płatników, aby wdrożyć dane rozwiązanie. Więc, więc to jest no, na razie jedna z poważnych barier. Jak widzieliśmy, jedna piąta, jedna piąta ekspertów uważa, że w przypadku pieniądza cyfrowego banków centralnych mimo wszystko ta masa w ciągu pięciu lat powstanie na tyle, że będzie to instrument znaczący w e-commerce. Tutaj chciałem podziękować zespołowi pracującemu nad tymi badaniami, też Krzysiowi Korusowi, który zaraz będzie występował na naszym forum. I jeszcze kilka słów, bo wspomnieliśmy o Centrum Gospodarki i Finansów Cyfrowych. Jest to, jest to nowa jednostka powołana na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Zajmujemy się szeroko rozumianymi tym, tematyką gospodarki cyfrowej, ale no, z, z naszym punktem wyjścia, taką matecznikiem jest oczywiście fintech. Zarówno skład, zespół obejmuje zarówno pracowników, doktorantów, jak i zewnętrznych ekspertów, którzy współpracują z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika w Toruniu. Mamy tutaj między innymi zespoły dotyczące właśnie fintechu, startupów, regulacji prawnych i walut cyfrowych, którym czy zespół do spraw obrotu bezgotówkowego, gdzie tutaj mamy rozwiniętą współpracę między innymi ze Związkiem Banków Polskich i Fundacją Polska Bezgotówkowa. Oprócz Krzysztofa podczas forum weźmie również udział kolega doktor Robert Huterski i będzie właśnie prowadził panel dyskusyjny dotyczący C B D C. Dodam, że rozwijamy szereg, szeroką ofertę dla współpracy z partnerami biznesowymi. Jedną z nich jest lab do badań szeroko rozumianego doświadczenia użytkownika dla rozwiązań finansowych, płatniczych, optymalizacji procesów. Jednym z projektów, który aktualnie realizujemy, projekt dotyczący płatności mobilnych, ale też przygotowujemy projekt dotyczący właśnie płatności z użyciem walletów dla walut cyfrowych, aby zobaczyć, jak można zoptymalizować to rozwiązanie i dotrzeć z nim szeroko do konsumentów, użytkowników internetu w, w, w Europie, na świecie, aby rzeczywiście ten user experience był na tyle prosty, aby można było, aby można było powszechnie stosować ten instrument do płatności. Zatem zapraszamy do współpracy nie tylko naukowców, ale również biznes i wszystkich, wszystkie organizacje zajmujące się tą tematyką. Dziękuję za uwagę.
I pozostaję online w przypadku pytań i kontaktów. Dziękuję bardzo.